Mówili, że zamknęli, ale nie poddajemy się. Może gdzieś jest uchylona bramka. Nie, tak na poważnie to tam jakieś prace postępują. Pewnie za jakiś czas, za kilka lat będzie można tam wejść i przespacerować się tym, tym korytarzem pomiędzy. Bardzo fajne miejsce. Bardzo, bardzo urokliwe, mógłbym nawet powiedzieć. Choć pogoda nam tutaj poprzeszkadzała dzisiaj, to i tak udało nam się kilka fajnych miejsc zwiedzić dzisiaj. To tylko jeden dzień, naprawdę świetne miejsce. Zaraz się rozpędzę gdzieś dronem, tylko nie wiem, czy stąd, czy może tam zaparkuję i to polecę. Zobaczymy, co się uda. Po tym upadku w te piękne słoneczniki nie mogłem się po raz ponowny połączyć z nim, więc nie wiem. Damy mu szansę, niech trochę ostygnie przez noc, wysuszy się, może będzie jeszcze działał. A jak nie, to lipa. <laughs> Idziemy na ośrodek. Coś wszamać. Nie? Tak? Co to za dzień? Co to za dzień? Co? No już tutaj biegają. Nie wiem, zaraz się dowiemy. Zobacz, jaki turniej piłkarski. Tu jest. Ale to pewnie tam po drugiej stronie gdzieś są. Tam są, no. Tam Karolina jest. Czy ja, ja tutaj nie muszę żadnych komentów dodawać, prawda? Zdjęcia pokazują wszystko.
Give me mój gun.
Uważaj, nie podchodź na samą krawędź. Wyżej nie mogłeś wejść, synek. Ty też.
Don't give me mój gun.
Gan.
Come
Trzymaj.
Uważaj. Yeah.
Małpy normalnie. Nie dzieci. I chodź szybko, bo wiesz, już taki zmęczony. <laughs> To jest, to jest metoda noszenia dzieci. Nowa metoda. Nowa metoda.
Tata, jak on let go, to on nie będzie headbutting.
Dobre ćwiczenie na biceps. Tak? Chodź. Czy ja dziwnie wyglądam? Czy ludzie na mnie jakoś dziwnie patrzą?
Wyglądasz bardzo dziwnie. Jakbyś ty poszedł nurkować. To będzie ich.
Tak?
Dobra. Idziemy. Super, super. No to idziemy w takim razie. Mamy dzisiaj zamiar wejść na to, a zobaczymy, czy mnie wpuszczą z kamerą ogólnie. Także będzie, będzie zaraz wszystko wiadomo, proszę Państwa.
A, to jest Ale też
Ale Kacper może na pewno iść.
Możesz iść na małe.
Tutaj nikt, jakiś tłumacz nam to ogarnie. Malutki jest trochę smutny, bo park jest otwarty dla niego tylko w środę i w sobotę, ten mały. Więc muszę z nim zostać tutaj. Nikt nie chciał kamerki założyć na głowę, więc może będzie okazja jeszcze wyjść w sobotę. I tyle. I wtedy dopiero będziemy mogli sobie coś nagrać już z samego Adventure. Jeżeli się trochę wiatr uspokoi, to polatamy dronem. Ale to jeszcze chwilę. Poczekam, aż trochę, trochę, trochę zejdzie. Bo widzę w miarę duże fale, więc pewnie wyżej jest dosyć, dosyć trudno temu dronowi będzie latać. A na tą chwilę dziewczyny poszły kupić bilet z Kubą i za chwilę tam będą mieli fun. Jak było?
Fajnie zimno.
<laughs> Zimno? Maja cała zmarznięta widzę. Cześć. Proszę. Są trzy ręczniki.
Kuba! Nie, ty, a, tak. Proszę.
Jak było?
Fajnie, zim- bardzo zimno.
Super. Thank you.
Thanks to you.
S
Sorry? Alcohol. Ah, yeah, you Google.
Google.
A to jak? Dawałeś radę? Wszedłeś na tą dużą zjeżdżalnię?
Ninja. Jestem ninją.
Co?
Jestem ninją.
Dałeś radę, misiu Rysiu.
Jestem ninją.
Super. Fajnie, co?
Kar Maję wystrzeliłem w kosmos.
No?
Ka i Karla.
Tak, bo to była taka rzecz, gdzie leżysz, a i potem skaczesz i on... Oh, thank you. Była taka rzecz, gdzie ty em, ktoś leży i potem skacze ktoś inny i latasz bardzo mocno.
I co, wybijało cię w powietrze?
Tak.
Ekstra. I co, Maja, poleciałaś w kosmos?
A Karla spróbowała na mnie i ja tak po prostu. I tylko ześlizgnąłem się.
<laughs> Ale super.
Bo Kuba sa, e, połknął wodę.
I byliście na godzinę?
Co?
Na godzinę mama wam zapłaciła, nie?
Tak.
E, chyba taka.
Co wam się najbardziej podobało? Byliście na tej zjeżdżalni tamtej dużej?
Ta wielkiej i małej.
Tak?
Ta.
Kuba...
A coś tam powiedzieli, coś tam minutos orange, nie? To może nawet nie musieliśmy schodzić.
Bo nikt nie stanie.
A wy mieliście opaski?
Tak.
Ta, mieliśmy orange.
A, no to musieliście zejść, nie?
Ale piasek fajny tu jest.
No fajny, fajny. Tam dalej jeszcze jest le, le, lepszy piasek. Ale super. Pogoda nam się porobiła, tylko trochę wiatr jeszcze, ale jest spoko.
Gdzie Kacper?
Tutaj się schował pod tym.
Ma, masz jakiś znak?
Podręcznikiem.
Masz jakiś znak?
Ej, to jest Iron Maiden? To jest Franc...
Europe.
A, francuski Europe. Francuski Europe, słuchajcie. Ja myślę, że głośniki im padły.
Ja myślę, że powinniśmy mu kabel obciąć od mikrofonu.
Słuchaj, cokolwiek by nie grali, śpiewają po francusku.
I beznadziejnie.
Nie wiem, czy to akcent, czy... Ja się boję.
Nie ogarnia tego Google.
Bardzo mi przykro, ale Google tego nie ogarnia. Myślę, co robisz dzisiaj w pracy?
No właśnie muszę ten, to robię dzisiaj w pracy.
No.
Jestem dzisiaj w pracy. No ona do mnie od rana pisze, a ma offa, nie?
Kto?
Claire!
Słuchajcie, nawet na wakacjach nie można odpocząć.
Może się zamienimy miejscami, bo
Czemu?
nie będzie ci przeszkadzało?
No dobrze. Jeszcze teraz w biurze muszę zmienić miejsce.
Rafał.
Dobra, idziemy zobaczyć, co tam Maja wymyśliła, bo znalazła jakiś market, który przyjechał. Ogólnie dzisiaj tu pusto jest. Normalnie ludzi wywiało, chyba jakaś zmiana. Jedna osoba na basenie. <laughs> Idziemy zobaczyć, co tam, co tam przyjechało do nas w odwiedziny dzisiaj.
It's horrible. Did you take it off? Put on the spider shirt.
Kto idzie ze mną?
Czekaj, ja idę po pieniądze moje. Maja, gdzie?
Ale co to niby przyjechało tutaj?
Tata, gdzie masz taki wielki głos?
Tu. Tu podobno.
Gdzie?
Tu. Co tu przyjechało?
Teraz co oni? Teraz co oni zbierają?
Co oni? Oni to zbierają już? A, popec. A, o to wam chodzi, już teraz rozumiem. O kurde. Dziewczyno, to był dobry strzał. Teraz ty, Kasper. Nie gniewaj się. Każdy ma swoją szansę. Jeszcze nie ruszyłeś, już spadają. Dawaj. Wal. Gościu. To był rekord. Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Karla, to spada. Jeszcze nie zdążyłem nawet nic zrobić. Okej. Jesteś ready? Ready? <laughs> Jest. Do, tak, to teraz. Uda udało się. Brawo! Powiedz mi, ko kogo ty ma,
O, będziesz szczęśliwa,
Kyla będzie...
kogo ty masz bluzę?
najszczęśliwszą osobą na świecie. Ty po prostu będziesz szczęśliwa.
Kyla będzie monkey.
Kogo?
Nie, ona jest...
Mamy.
Mamy bluzę, masz?
Karolina ma inne
Kyla will...
Ewa,
usposobienie.
Nie, nie.
Tak,
Ma,
Ewa, czy to się da doprać?
dałam mu. Nie. Pewnie, nie wiem.
Nie da się.
mama.
Zobaczymy.
Mama, scientists...
I będziesz musiał...
A co?
Co, co ty...
<laughs> To już jest brudne.
Sci- Kyla, scientists...
Co to jest za metoda?
Kyla, scientists will make up a, a, a potion i później Kyla wypije i będzie become into a
<laughs> A ty jesteś boski, nie? Ja bym tego nie nagrał, to ludzie by mi nie
Nie,
monkey.
uwierzyli.
ona będzie. Tu tak tańczymy na tańcach.
Ty masz kamerę, która robi zdjęcia małe. Ty masz formy, robisz zdjęcie komuś, Maja! Robisz komuś na zamówienie, robisz komuś zdjęcie. Albo ktoś ci wysyła zdjęcie. Dajesz warstwę clear. Na to musisz evenly położyć zdjęcie, tak bardzo równo, i później zalewasz tym i masz magnes ze zdjęciem.
Super.
Zrobisz to sama, nie? Aaaa!
Maja, zgadnij, co ja mam.
Masz kapcie?
Tak.
Z domu? To proszę, te błoto. <laughs> Tam.
Zgadnij, co ja mam.
Dzień dobry wszystkim.
Pomysł, żeby, żeby zaparkować nasz namiot w cieniu, ponieważ...
Dzień dobry. Sobota, słuchajcie.
Tańcz, tańcz, tańcz tak ładnie ci to wychodzi.
Mały konik. Mały konik.
Chciał mnie do tego zatrudnić.
Mały... Nie, już się teraz wstydzę, bo kamera.
Mały konik.
Mały konik. Mały konik sam podróżuje przez góry.
Mały konik.
Mały konik. Mały konik.
Mały konik.
Ale piękny tekst wymyśliłem. Mały konik.
Mały konik.
<laughs>
Mały konik.
Dobra, kto poznaje te okolice? <laughs> Ten dzieciak od tego pływania już się zrobił zielony. Mhm.
Cześć, Rudy.
Tutaj też kot się schował? Co za kicia. Przed chwilą zagrało godzinę, tak? Która jest godzina?